Słowami wstępu powiem tylko, że tak jak obiecałem po teście bety FIFA 23, zagram w tym roku przynajmniej jeden sezon trybu kariery, używając wyłącznie opcji rozgrywania najlepszych akcji w danym meczu wygenerowanych przez grę. W becie było to o tyle ciekawe, że czasem podczas niektórych spotkań miałem dwie słabe sytuacje w ofensywie, a mój rywal po trzy sety sam na sam z bramkarzem, więc to daje nam szansę rozegrania kariery, w której tak jak w przeszłości nie będę już niszczyć wszystkich rywali. Co z tego wyjdzie, przekonamy się niebawem. Jeśli wypadnie to słabo, zakończymy karierę po jednym sezonie, a jeśli będzie całkiem spoko, możemy pograć nieco dłużej. Zresztą zrobię na ten temat ankietę i wy o tym zadecydujecie, a teraz przechodzimy do rzeczy. Wszyscy dobrze pamiętamy, co wydarzyło się raptem kilka miesięcy temu. Franek Dolas poprowadził zbudowane przez siebie od podstaw Crewe Alexandra do zdobycia potrójnej korony w sezonie 2021-22, wygrywając Premier League, FA Cup oraz Ligę Mistrzów. Po tym sukcesie na klub spadły jednak kłopoty. Polski szkoleniowiec został poproszony o poprowadzenie reprezentacji swojego kraju, która jest w kryzysie, no i naturalnie takiej oferty nie mógł odrzucić. Ale co jeszcze gorsze, u największej gwiazdy The Alex, Bena Bretona, wykryto problemy zdrowotne, które mogą bardzo poważnie mu zaszkodzić, o ile będzie on kontynuować profesjonalne uprawianie sportu. W takim przypadku Anglik z chilijskim paszportem, który w klubowym futbolu osiągnął i tak już wszystko, postanowił zakończyć karierę, a jej by wesprzeć jego oraz kibiców, ogłosiło, że w FIFA 23 Breton pojawi się jako bohater. To jednak nie był koniec złych wieści, bowiem na jaw wyszła afera, że japońscy właściciele Crewe Alexandra, którzy przejęli klub w 2019 roku, dopuścili się, działając pod szyldem The Alex, wielu oszustw finansowych, defraudacji, prania pieniędzy oraz poważnych zaniechań administracyjnych. Dodatkowo nie wypłacali piłkarzom wynagrodzenia, a co najgorsze, Azjaci zainwestowali lwią część majątku w kryptowaluty, w tym przede wszystkim w popularne przed lata Cartocoins, które bardzo mocno straciły na wartości. W związku z tak poważnymi problemami sukcesów The Alex prowadzonego przez Franka Dolasa oczywiście nikt nie odbierze, bo one zostały osiągnięte uczciwie w czysto sportowym stylu, ale z racji na wiele tak poważnych zaniechań i przestępstw, których dopuścili się właściciele, Angielski Związek Piłki Nożnej zdegradował Crewe Alexandra do najsłabszej profesjonalnej ligi w kraju, czyli League Two. To finalnie może nie jest wcale złą wiadomością, bowiem by ratować klub konieczne było wyprzedanie wszystkich gwiazd i budowanie go od nowa z mało znanych i doświadczonych piłkarzy. Niestety niewielu trenerów było zainteresowanych prowadzeniem drużyny, która z samego szczytu przez dosłownie 2 miesiące spadła aż tak nisko i dalej nieznane są do końca jej losy, ale z pomocną dłonią wyszedł Ben Breton, ubolewający nad rychłym zakończeniem kariery, i oznajmił, że spróbuje odbudować The Alex w myśl wiedzy szkoleniowej, którą przez lata przekazywał mu wybitny trener Franciszek Dolas.
Ekipa The Alex wygląda naprawdę źle, a na jej odbudowanie zostało już niewiele czasu przed startem nowego sezonu. Jednak Ben Brereton dzięki swym potężnym znajomościom zdobytym podczas gry na szczycie załatwił jej udział w jednym z przedsezonowych sparingowych turniejów rozgrywanych w Niemczech, który ma nadzieję pokazać mu, jak prezentuje się obecna drużyna. W pierwszym meczu przeciwko Kilmarnock nie wyglądało to jeszcze najgorzej, bowiem zakończył się on bezbramkowym remisem, no a więc obrona niby coś tam potrafi. Jednak w drugim pojedynku Bristol Rovers wyszło na prowadzenie już w trzeciej minucie, a dosłownie kilka kolejnych minut później bramkarz The Alex po raz drugi zmuszony był wyciągać piłkę z siatki. To był niestety bolesny kontakt z rzeczywistością i twardym angielskim futbolem, przez co jeśli Crewe Alexandra chce utrzymać się w turnieju, musi wygrać ostatni mecz Cheltenham. Początek nie wyglądał najgorzej, bowiem Sambu wpisał się na listę strzelców już w 8. minucie spotkania, jednak w drugiej połowie rywale otrzymali rzut karny, który niestety zamienili na bramkę. Crew Aleksandra Bena Bretona kończy więc okres przygotowawczy bez ani jednego zwycięstwa na swym koncie, ale angielski szkoleniowiec wie już, czego najbardziej potrzebuje jego drużyna, a konkretnie młodego, utalentowanego napastnika, jakim on sam był kilka lat temu. Takowego znalazł, oglądając w międzyczasie podczas pobytu w Niemczech rozgrywki rezerw Borussii Dortmund i wykrzesując resztki pieniędzy, jakie zostały na klubowym koncie, sprowadził go do klubu. Mowa o Jadenie Braffie, pozyskanym za ledwo ponad 1 000 000 funtów, który już teraz jak na dwudziestolatka jest całkiem ogarnięty, a zdaniem ekspertów czeka go całkiem świetlana przyszłość. Zresztą ten ruch transferowy został oceniony przez nich jako wybitny, więc trener Brereton zdaje się wiedzieć, co robi. Holender zadebiutował już w pierwszym ligowym meczu przeciwko Leyton Orient i przywitał się w czwartej lidze angielskiej ze stadionem, na którym jeszcze 3 miesiące temu kibice świętowali mistrzostwo Premier League. Co jednak ważniejsze, Braff nie zawiódł i po podaniu Sambu strzelił bramkę na 1-0 jeszcze w pierwszej połowie meczu. Takim wynikiem zakończyło się zresztą całe spotkanie, więc kiedy przyszło co do czego, Ben Brereton, od którego zarząd w tym pierwszym sezonie wymaga jedynie utrzymania się w lidze, pokazał, że danie mu tej posady nie było błędem. W kolejnym pojedynku w ramach Pucharu Ligi Angielskiej przeciwko Barrow asystę zaliczył także Sambu, ale na listę strzelców jako pierwszy wpisał się tym razem Leshabela, a jako drugi po rozpoczęciu drugiej połowy meczu swojego gola dołożył także nowy nabytek The Alex, czyli Bra. Sytuacja bardzo dobrze wyglądała także w starciu z Doncaster, w którym Leshabela podał do Sambu, a ten niskim strzałem z woleja zmasakrował bramkarza. Wydawało się, że czwarta kolejka ligowa nie przyniesie wcale zmian, bowiem The Alex po raz kolejny wyszło na prowadzenie po strzale Braffa, jednak tym razem przeciwnicy, a konkretnie ekipa Rochdale, zdołali doprowadzić do remisu, a co gorsza w drugiej połowie podwyższyli wynik spotkania na 2-1 i takim sposobem The Alex przegrywają swój pierwszy mecz ligowy w tym sezonie.
Wydawało się, że kolejny pojedynek będzie jeszcze gorszy, gdyż ekipa Bena Bretona zmuszona była zmierzyć się z najlepszą do tej pory w lidze drużyną Crawley Town, jednak o dziwo mecz zakończył się bezbramkowym remisem i takim sposobem Braff i spółka zgarniają jeden, ale jakże ważny punkt. Nikt nie liczył jednak na to, że rodzące się od nowa The Alex zdoła pokonać w ramach Carabao Cup walczące o awans do Premier League Middlesbrough, które bardzo szybko wpisało się na listę strzelców. Już niebawem dla ekipy gości został podyktowany rzut karny, jednak obronił go wypożyczony z Arsenalu Okonkwo i finalnie mecz zakończył się porażką raptem 1-0, a w ostatnim sierpniowym pojedynku przeciwko Mansfield kibice ujrzeli identyczny rezultat, z tą różnicą, że tym razem gola zdobyli piłkarze The Alex, a konkretnie uczynił to oczywiście Braff, który, jak można się domyślać, został wybrany piłkarzem miesiąca czwartej ligi angielskiej. Co jednak ważniejsze, pomimo posiadania kilku talentów w szkółce juniorów, trener Breton postanowił sprzedać paru rezerwowych, by zgromadzić kapitał na jednego solidnego obrońcę z jakiejś słabszej ligi. Ben przyznał, że przy tym transferze od początku do końca pomagał mu po znajomości Franek Dolas, no ale ostatecznie do jego ekipy trafił bardzo utalentowany Łukasz Baker, wyciągnięty ze Śląska Wrocław, którego przenosiny eksperci uznali również za topowe posunięcie. Na tym kończą się więc wszelkie wzmocnienia Crewe Aleksandra i dzięki temu znamy już całą ekipę Bena Bretona. Bramkarzy jest raptem dwóch, a tym pierwszym jest i będzie oczywiście Okonkwo wypożyczony z Arsenalu. Najsolidniejszym defensorem jest naturalnie Baker, który nawet patrząc po statystykach w grze już teraz deklasuje wszystkich pozostałych obrońców, chociaż tutaj Ultimate Team oczywiście nie odzwierciedla realnej piłki nożnej, no bo przecież póki co ekipa Franka Dolasa traci bardzo mało bramek. Największą gwiazdą drugiej linii jest co jasne Thomas i ogólnie przynajmniej w teorii pomocnicy wyglądają nieco lepiej od obrońców, z tą jedną wadą, nad którą ubolewa trener, że nie ma tutaj ani jednego prawdziwie szybkiego zawodnika, a takowego też nie można było sprowadzić, bo z racji na wiadome problemy finansowe w kasie klubu nie ma po prostu pieniędzy. Co jednak najważniejsze, za resztki funtów udało pozyskać się Braffa i to on jest póki co najlepszym zawodnikiem klubu, który ma za zadanie ciągnąć całą ekipę do przodu, no ale jeśli Holender dostanie niespodziewanej poważnej kontuzji, to mogą pojawić się poważne problemy. Warto też przyjrzeć się największym transferom tego lata, bowiem Nkunku przeszedł do Chelsea, Van Dijk zasilił Real Madryt, Hernandez opuścił Milan na rzecz Barcelony, a z kolei w drugą stronę ekipę królewskich pożegnał Militao, lądujący w Liverpoolu. Więc można powiedzieć, że oba te kluby przeprowadziły swoistą wymianę, na której zarobili nieco The Reds. Topowy futbol jest jednak daleko od obecnego The Alex, dlatego wróćmy na ziemię, czyli do czwartej ligi angielskiej, gdzie drużyna Bena Bretona w pierwszym wrześniowym meczu zmierzyła się z ekipą Grimsby Town, pokonaną 1-0 po niezbyt czystym, ale co najważniejsze skutecznym uderzeniu Braffa. Z kolei już po tygodniu o potędze duetu napastników z The Alex usłyszała ekipa Carlisle, ugodzona tym razem przez Sambu po akcji wykreowanej przez Holendra.
Jednobramkowe rezultaty to najwyraźniej nowa pasja Bena Bretona i jego podopiecznych, bowiem takim wynikiem zakończył się także trzeci wrześniowy mecz przeciwko Stevenage, które pozamiatane zostało klasycznie przez Brafa, no a w przedostatnim prezentowanym dzisiaj pojedynku sytuacja wyglądała bardzo podobnie, a na listę strzelców po strzale z rzutu karnego ponownie wpisała się nowa gwiazda The Alex. Natomiast odmiany kibice doczekali się w ostatnim rozegranym w tym miesiącu meczu za AFC Wimbledon, zakończonym bezbramkowym remisem. Wrzesień to więc 5 meczów, 5 czystych kont i zdobyte jedynie 4 bramki, które ostatecznie zapewniły Crewe Aleksandra aż 13 punktów. To pokazuje, że Bejger faktycznie solidnie wzmocnił defensywę, co przełożyło się na awans The Alex na drugie miejsce w tabeli. No więc póki co wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Najlepszym strzelcem w lidze jest na ten moment Stevens, jednak Braff ma na swym koncie raptem jednego gola mniej i sytuacja wygląda podobnie wśród asystentów, gdzie póki co piłkarze całej ligi nie mają zbyt wybitnych rezultatów. No ale nie tyczy się to Okonkwo, który w 10 meczach zachował aż 9 czystych kont, no i jest to prawdziwa deklasacja. Tylko że niestety ten zawodnik wróci po sezonie do kanonierów, no ale póki co wszyscy w Crewe są bardzo zadowoleni, że mogą korzystać z jego talentu. Pytanie jedynie, czy ze swej ekipy jest zadowolony Ben Brereton i czy pomimo tak potężnych problemów uda się jej awansować do trzeciej ligi angielskiej. Póki co zdaje się, że jest na to szansa, ale przed nami jeszcze aż 36 meczów ligowych niezwykle wymagającej Football League 2. Więc jak to wszystko się skończy i kiedy The Alex wrócą na szczyt, dowiemy się z kolejnych odcinków kariery Bena Bretona. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!